Dzień dobry, miło mi powitać Was w kolejnym filmie. Na dzisiaj przygotowałam odpowiedzi na krążący od jakiegoś czasu, na pewno od dobrych kilku miesięcy po internecie, książkowy tag związany z kategoriami książek, które jakiś czas temu, jeszcze w dwudziestym wieku, wyróżnił włoski pisarz Italo Calvino. Na włoskim rynku wydawniczym w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku pojawiła się jego książka Jeśli zimową nocą podróżny. Książka ciekawa pod wieloma względami. Ja jeszcze jej nie czytałam, dlatego że z literaturą włoską nigdy nie było mi po drodze, ale ostatnie moje zakupy na targach staroci sprawiają, że coraz bardziej zastanawiam się nad tym, czy nie sięgać częściej właśnie po literaturę włoską i może też przyjdzie czas na właśnie tę opowieść Jeśli zimową nocą podróżny Italo Calvino. To jest opowieść, która ma dziesięć początków, dziesięć początków, z których każdy urywa się w takim, powiedzielibyśmy, szczególnie ważnym momencie. dziesięć początków, z których każdy jest z jednej strony hołdem, a z drugiej strony jakąś taką parodią albo określonego stylu pisarskiego, albo dotyczy jakiejś całej grupy pisarzy, a sama książka powstała z ogromnej właśnie miłości do literatury. W każdym razie w tej książce znajduje się fragment opisujący kupowanie książki, w którym to fragmencie Italo Calvino wyróżnił różne kategorie książek i za chwilę o tych różnych kategoriach książek, korzystając z pozycji, które mnie tutaj dzisiaj otaczają, Wam opowiem. Opowiem Wam o tym, jak ja poszczególne kategorie książek rozumiem. Jeśli uważacie, że ten film jest czymś, co może Was zainteresować, to zostańcie ze mną, a jeśli jednak wolicie poczekać na moją opowieść o książkach z targu staroci, to zaczekajcie do najbliższego czwartku. Zaczynamy. Pierwsza z kategorii wyróżnionych przez Italo Calvino to książki przeznaczone do innych celów niż lektura. Od razu do głowy wpadły mi książki obrazkowe. Książki obrazkowe skierowane do małych czytelników, których teraz na rynku wydawniczym jest naprawdę bardzo dużo i są to książki pod wieloma względami, nie tylko stricte pod względem tego, jak wyglądają, ciekawe. Kiedy ja byłam dzieckiem, tak wielu książek obrazkowych nie było, dlatego musiałam sobie radzić na swój sposób. W mojej biblioteczce mam taką jedną książkę, którą postrzegam jako właśnie taką książkę przeznaczoną do innych celów niż lektura, raczej przeznaczoną do oglądania, dlatego że przez całe dzieciństwo jedynie ją oglądałam. Nie czytałam jej, tylko oglądałam Obrazki, jak to się mówi. Historia naturalna w obrazach, ptaki. Chodzi właśnie o te obrazy. Zresztą widać, jak bardzo ja tę książkę lubiłam, dlatego że właściwie to, że ja trzymam ją teraz w okładce, to jest tylko wyraz mojej dobrej woli, bo na dobrą sprawę ona rozpada mi się w, rękach, w rękach. Tutaj znajdziemy obrazy przedstawiające ptaki. Obrazy wykonane jeszcze w dziewiętnastym wieku, wtedy kiedy różni badacze wyruszali gdzieś daleko, daleko, a kiedy zobaczyli jakiegoś ptaka, którego nie widzieli nigdy wcześniej, po prostu chwytali za szkicownik i go rysowali. Często niestety uśmiercali te ptaki, wypychali je i właśnie takie wypchane już nieporuszające się ptaki przedstawiali na swoich litografiach, bo widzę, że tutaj mamy sporo litografii ręcznie kolorowanych. No niestety takie były początki tworzenia wszelkiej maści atlasów ptaków, rozpoznawania ptaków, przyglądania się im nieco bliżej. Więc tak, to jest w moim przypadku taka książka, która nie jest przeznaczona do czytania, jakkolwiek i literki w niej są, i tekst w niej jest, ale jednak mnie zawsze interesowały tylko obrazy. Kiedy tak myślałam sobie o tej kategorii książek przeznaczonych do innych celów niż czytanie, to do głowy wpadły mi jeszcze znajdujące się w mojej biblioteczce książki starsze. Nie wszystkie, takie książki bardzo stare, nie wszystkie, ale niektóre z nich. Dlatego, że niektóre z tych książek bardzo starych kupowałam dlatego, że po prostu chciałam je mieć. Przyjemność sprawia mi ich posiadanie, ale nie zamierzam ich czytać i też niektóre z nich, czy to ze względu na język, w którym je mam, bo mam też książki w języku niemieckim, czy też z innych względów do takiej typowej lektury zwyczajnie się nie nadają. Macham Wam tutaj jedną z takich książek. To jest akurat książka wydana, co prawda w języku polskim, ale co to jest? To jest samouczek polsko-angielski, najlepsza metoda do nauczenia się czytać, pisać i rozmawiać po angielsku w dwudziestu czterech lekcjach bez nauczyciela, z objaśnieniem wymowy i dosłownym tłumaczeniem. Klucz na końcu, kurs pierwszy, wydanie dziesiąte, tysiąc dziewięćset trzeci rok. No cóż, nie zamierzam uczyć się angielskiego z tą książką, więc w moim przypadku to jest książka przeznaczona do celów innych niż lektura. Kolejna kategoria książek wyróżnionych przez Italo Calvino to są książki nigdy nie przeczytane. Oczywiście takich książek niestety otacza mnie tutaj całkiem sporo, bo też całkiem sporo w ogóle ich tutaj mam.
Ale pomyślałam sobie, że o takich zwykłych, nieprzeczytanych książkach nie będę Wam dzisiaj opowiadała. Opowiem Wam o książkach, których nie doczytałam, bo przeczytanie książki rozumiem jako przeczytanie jej od początku do końca, a tutaj niestety przed zakończeniem lektury wydarzyły się różne rzeczy. Pierwszą książką, której nigdy nie przeczytałam, to jest Potop Henryka Sienkiewicza. Najśmieszniejsze jest to, że nie przeczytałam tej książki wyłącznie ze względu na mój upór, dlatego będę musiała kiedyś do niej wrócić. Wmówiłam sobie, uparłam się, że ja tej książki nie lubię, nie chcę jej czytać, no ale musiałam, bo to była moja lektura. No właśnie, musiałam. Ona nawet mnie bardzo wciągnęła. Pamiętam, że od pewnego momentu czytałam ją po prostu z wypiekami na twarzy, ale ponieważ ubzdurałam sobie, że to nie może być tak, że ja przeczytam Potop, więc zatrzymałam się przy ostatnim rozdziale i nigdy go nie dokończyłam. Nigdy nie przeczytałam ostatniego rozdziału Potopu, więc też nie mogę powiedzieć, że przeczytałam Potop. Mogę powiedzieć, że czytałam Potop. Byłam w trakcie czytania Potopu, ale Potopu nie przeczytałam. Przyznam się Wam szczerze, że teraz po latach tego żałuję, bo naprawdę bardzo miłe wspomnienia mam z tych momentów, w których Potop czytałam. Kolejną książką, której nigdy nie przeczytałam i której swoją drogą czytać nie zamierzam, a poza tym jest to książka, która wyraźnie mnie w ostatnim czasie prześladuje, Generał Barcz, Juliusz Kaden-Bandrowski. Książka, której uczytałam może kilka stron i też przestałam, więc to też jest kolejna książka, której nie przeczytałam, tyle że w przeciwieństwie do Potopu, Generała Barcza póki co przeczytać nie chcę. Z kolejną kategorią pójdzie szybko, dlatego że to są książki, których równie dobrze możesz nie czytać. Zastanawiałam się nad tą kategorią i stwierdziłam, że ja nie chcę pokazywać Wam w niej żadnych książek. Oczywiście mogłabym tutaj pokazać Wam jakieś kryminały czy jakieś inne książki, które w moim przypadku się nie sprawdziły, ale wiemy dobrze, że to, że one nie sprawdziły się w moim przypadku, nie oznacza, że to jest książki, o których ja wyraźnie Wam powiem, że powinniście omijać je szerokim łukiem. One mogły przelecieć zupełnie niezauważone przeze mnie, ale to też nie znaczy, że one mi czegoś nie dały. Gdybym dawniej, przed laty, nie trafiła na książki, które mi się nie sprawdziły, to pewnie do tego czasu nadal trafiałabym na takie książki, dlatego że nadal nie byłabym w stanie określić, co ja tak właściwie lubię, co mnie w literaturze pociąga. Dzięki temu, że dawno temu trafiałam na książki, które mi nie odpowiadały, teraz trafiam na książki, które mi odpowiadają, więc nawet te nietrafione książki działają na nas bardzo pozytywnie często, choć sami sobie tego nie uświadamiamy. Dlatego nie zdjęłam z półki mojej biblioteczki żadnej książki, którą uważam za książkę nietrafioną, bo nie chciałam Wam tutaj sugerować czegoś takiego, tym bardziej, że to mm, nie byłoby nic, nie wiem, zaskakującego, to rzeczywiście byłby po prostu jakiś kryminał nazywany współcześnie bestsellerem albo, albo coś jeszcze z literatury młodzieżowej, co czytałam całe, całe lata temu. Książki przeczytane zanim jeszcze je otwarto, gdyż należą do kategorii tych, co zostały przeczytane jeszcze przed napisaniem. To jest chyba kategoria, która sprawiła mi największą trudność. Są takie książki, które uważam, że mogę uznać za przeczytanie jeż- przeczytane jeszcze zanim je otworzę, tam na tym tekście głównym, i takie, które przeczytałam jeszcze zanim może nie, nie zostały one napisane, ale na pewno zanim zostały złożone. To dotyczy różnego rodzaju chociażby wyborów nowel. Mogę mieć dwa wybory nowel, w których spora część tych nowel będzie mi się powtarzała, a jeszcze inne będę znała z jeszcze innych wydań. Jeśli trafię na takie wydanie, które jest zlepkiem czegoś, co ja już wcześniej dobrze znałam, to wydaje mi się, że będzie dobrze pasowało do tej kategorii. Wybrałam z półek Opowieści niesamowite z języka niemieckiego. Opowieści niesamowite wydane przez Państwowy Instytut Wydawniczy. To jest seria nowsza, w której skład wchodzą właśnie te opowieści niesamowite z języka niemieckiego. A to jest seria starsza, Czarny Pająk, opowieści niesamowite, również z języka niemieckiego. Jak wiecie dobrze, ja o tej czarnej serii piwowskiej mówię dość często. Uwielbiam tę serię, zbieram i serię nową, serię starą mam już w całości zebraną i uważam, że w przypadku tej, tego nowego wydania to jest właśnie przykład książki, którą ja przeczytałam jeszcze zanim ją otworzyłam. Dlatego, że ja kupując ją wiedziałam, że znajdę w niej te same y, teksty, które znajdują się w wydaniu starszym, a jednak bardzo zależało mi na tym, żeby to nowe wydanie mieć. Zawartość tych dwóch pozycji przy okazji jest dokładnie taka sama, więc jeśli gdzieś macie w swoich zbiorach wydanie starsze i nie zależy Wam na kompletowaniu wydania nowego, to możecie sobie odpuścić. Teksty główne tekstami głównymi. W tym nowszym wydaniu, poza tekstami głównymi, poza wstępem, mamy także posłowie. Posłowie, które napisał Maciej Płaza. I w tych książkach z tej nowszej serii, w przeciwieństwie do niektórych książek z serii starszych, starszej, mamy bardzo ładnie opisaną zawartość tego zbioru, czyli dlaczego te poszczególne utwory są ułożone w taki, a nie inny sposób. I dodatkowo w tej nowszej serii pojawiają się też zbiory opowieści z takich języków, z takich literatur, które nie pojawiały się w tych tomach z serii wydawanej dawniej. Myślę, że takimi książkami czytanymi jeszcze przed otworzeniem mogą być nasze polskie wydania, tłumaczenia jakichś książek, które już wcześniej znamy w oryginale, albo w drugą stronę znam Quo Vadis w języku polskim, a ostatnio trafiło do mnie Quo Vadis Henryka Sienkiewicza w języku niemieckim, więc to jest trochę tak, jakbym już to Quo Vadis czytała, z tym, że oczywiście dochodzi tutaj do głosu przekład, bo wiadomo, że przekład to jest ingerencja w ten oryginalny tekst, więc jeżeli przeczytałabym Quo Vadis w języku niemieckim, to pewnie też mogłabym odebrać Quo Vadis nieco inaczej niż odebrałam je w języku polskim, więc to akurat jest taka kwestia dyskusyjna, bo myślę, że wszyscy zdajemy sobie już teraz w dzisiejszych czasach sprawę z tego, jaka ogromna odpowiedzialność spoczywa na tłumaczu i jaką ogromną szkodę tłumacz może wyrządzić książce, a jak ogromną też przysługę jej oddać. No w zależności od tłumacza, w zależności od tłumaczenia. Kategoria piąta. Książki, które przeczytali już wszyscy, a zatem jest tak, jakbyś ty przeczytał je także. Jasne, sporo jest takich książek nowych, wydawanych w tym czy w ubiegłym roku, które pojawiają mi się co rusz w mediach społecznościowych, o których czasami oglądam recenzje, oglądam jakieś nagrane materiały i też wtedy trochę czuję się tak, jakbym ja też już je przeczytała, kiedy czytam kolejną opinię dotyczącą jakiejś z tych nowych książek, ale pomyślałam, że zwrócę Waszą uwagę na coś innego. Podobnie wydaje mi się jest z książkami zaliczanymi do tak zwanej klasyki. Książkami znajdującymi się czy w kanonie lektur, czy po prostu bardzo, bardzo znanymi. Takie książki atakują nas chyba jeszcze bardziej, wiedza o nich atakuje nas chyba jeszcze bardziej niż te książki nowe, które są nowościami wydawniczymi. Dlatego, że o tych książkach należących do klasyki, do jakiegoś tam kanonu, jakkolwiek by go tam nie rozumieć, słyszymy od osób z naszego otoczenia, czy przy różnych innych okazjach. Czasami nawet ktoś wychodzi z założenia, że wszyscy jego słuchacze znają jakąś książkę i nie bawi się w omijanie tej fabuły na tyle, żeby uniknąć spoilerów, dlatego że książka uchodzi za tak dobrze znaną przez wszystkich, że nie ma sensu ukrywać części jej treści, co czasami może rzeczywiście komuś zepsuć lekturę. Ja wybrałam sobie tutaj takie dwie powieści bardzo dobrze znane, zaliczane na pewno do klasyki.
których nie znam, których nie czytałam, a czuję się przez to, że bardzo dużo osób mówi mi o swoich wrażeniach czytelniczych, o jakichś poszczególnych wątkach z tych powieści, wychodząc z założenia, że ja je znam, a tymczasem okazuje się, że ja ich nie znam. Władysław Stanisław Reymont, Ziemia obiecana. Ostatnio czytałam świetne opowiadanie Reymonta, zbliżone tematycznie do Ziemi obiecanej. Jego akcja również toczyła się w Łodzi, ale o nim opowiem Wam w podsumowaniu czerwca, więc jedną z takich książek jest w moim przypadku Ziemia obiecana, a drugą jest Hrabia Monte Cristo Aleksandra Dumasa. Tutaj mam akurat tom pierwszy. Wydanie może mnie nie satysfakcjonuje, ale na razie nie dysponuję żadnym innym. Tak się składa, że nie przeczytałam ani Ziemi obiecanej, ani Hrabiego Monte Cristo, a wiele osób wychodzi z założenia, że to zrobiłam i zaczyna mi o tych książkach opowiadać. Przez co ja też zaczynam się już powoli czuć tak, jakbym te książki znała na tyle, że byłabym w stanie, nawet może nie czytając ich, zachęcić Was do ich przeczytania. A Wy myślelibyście, że je przeczytałam. No tak to bywa. Kategoria szósta. Książki, które z pewnością byś przeczytał, gdybyś miał przed sobą więcej niż jedno życie, ale niestety dni ci przeznaczonych jest tyle, ile jest. Wydaje mi się, że na razie też nie jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie, dlatego że na razie się nigdzie nie wybieram. Raczej, mam nadzieję, mam przed sobą jeszcze całe dekady, w trakcie których będę mogła sobie czytać, więc ciężko jest mi tutaj rozpatrywać ten mój księgozbiór w kategorii książek, których raczej pewnie nie uda mi się w tym życiu przeczytać. Może mi się uda. Jeśli miałabym coś wskazać koniecznie, to pewnie wskazałabym jakieś dzieła wybrane albo dzieła zebrane w wielu tomach, najchętniej dzieła zebrane, na przykład Sienkiewicza, Mickiewicza, Słowackiego czy na przykład Reymonta. Chciałabym czyjąś twórczość przeczytać tak od początku do końca po kolei. Wydaje mi się, że na to może mi kiedyś zabraknąć czasu, ale no tak jak mówię, mam taką cichą nadzieję, że jednak tego czasu nawet na przeczytanie tych dzieł zebranych mi nie zabraknie, bo takie czytanie też sprawiłoby mi ogromną przyjemność. Kategoria siódma. Książki, które od dawna zamierzasz przeczytać. Wzięłam sobie do serca, że to mają być książki, które od dawna zamierzam przeczytać, a więc nie od kilku miesięcy, tylko od jakiegoś dłuższego czasu. Na pewno taką książką jest Mały Lord. Mały Lord autorki Tajemniczego Ogrodu, autorki Małej Księżniczki. Te wspomniane książki znam bardzo dobrze. Przy Małej Księżniczce zawsze się wzruszam, a Tajemniczy Ogród czytałam w ubiegłym roku. No i właśnie, Małą Księżniczkę znam, a Małego Lorda już nie, więc Małego Lorda na pewno chciałabym poznać. Podczas jednego z moich pierwszych wypadów na pchli targ przy hali targowej kupiłam takie opowieści ludowe Bengalów. W ostatnim czasie szczególnie Lubię baśnie, jakieś opowieści z różnych krajów, ale na tę książkę mam ochotę już, no tak, to będzie prawie dziesięć lat. Nadal grzecznie stoi sobie na półce, a szkoda. Lal Behari Dai, właśnie opowieści ludowe z Bengalu, przełożyła Elżbieta Walterowa, ilustrował Jerzy Treutler, Nasza Księgarnia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty rok. W ciekawy sposób wydana książka. Nie wiem, jaka jest tam sztuka Bengalu, ale te ilustracje, które tutaj mam w środku, przypominają mi o tym, że czytam opowieści ludowe Bengalu. No mam nadzieję, że ta książka nie będzie musiała czekać kolejnych dziesięciu lat na przeczytanie. W jednym z odcinków mojego książkowego cyklu Literacki Wehikuł Czasu, chyba w odcinku z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, wspominałam Wam o Katherine Mansfield. Tak się z-, tak się złożyło, że mam tutaj jej zbiór opowiadań Garden Party i ten zbiór również prawie dziesięć lat czeka już na przeczytanie. Ten film to jest taki film, jak widzicie, trochę luźniejszy. Jeśli chcie-, chcecie posłuchać o Katherine Mansfield, to odsyłam Was do tamtego mojego filmu. Bardzo długo zbieram się też do przeczytania książki Moby Dick, czyli Biały Wieloryb. Swego czasu ona przeleżała nawet blisko pół roku w takiej mojej podręcznej szafeczce, w której trzymam sobie książki, z których wybieram już te, które będę czytała, no ale okazało się, że i tam ten Moby Dick się wyleżał i wrócił z powrotem na swoje właściwe miejsce gdzieś tutaj za mną. No trudno, widocznie to jeszcze nie jest na niego czas i jeszcze będzie musiał trochę poczekać, nic na siłę. Bardzo długo czeka też u mnie na przeczytanie David Copperfield Karola Dickensa. Zawsze powstrzymuje mnie przed przeczytaniem Davida Copperfielda właściwie jedna rzecz, jeden taki czynnik. To, że mam tę powieść w wydaniu dwutomowym, a ja raczej nie lubię sięgać po coś, co jest wydane w kilku tomach. Pewnie prędzej przeczytałabym tego Davida Copperfielda, gdybym miała wydanie jednotomowe. Owszem, ono byłoby grubsze, ale byłoby jedno. A tak zawsze wydaje mi się, że kiedy przeczytam pierwszy tom, zajmę się czymś innym i będzie po lekturze, albo wydaje mi się zawsze, że czytanie pierwszego i drugiego tomu zajmie mi bardzo dużo czasu. Pewnie to jest wrażenie złudne, ale na razie tego wrażenia nie udało mi się przezwyciężyć. Książki, które chcesz mieć pod ręką na wszelki wypadek. No powiem Wam, że takich książek jest sporo, dlatego że jeżeli kupuje się na targu staroci książki, to trzeba mieć świadomość, że nie zawsze w danym momencie kupi się właśnie to, co chciałoby się kupić. Raczej trzeba kupować to, co akurat jest, To, co nam się podoba, co uważamy, że jest zgodne z naszym czytelniczym gustem, to, co uważamy za interesujące. W podobny sposób zebrałam sporą kolekcję książek z serii wydawnictwa literackiego Proza Iberoamerykańska. Mam tutaj na przykład historię Gniew Mariano Azuela. Jeszcze jej nie przeczytałam. Mam sporo książek z tej serii Proza Iberoamerykańska. No ale właśnie, one gdzieś je tutaj gromadzę, bo chcę je mieć przy sobie. Tak samo dawniej, dawno, dawno temu, w czasach gimnazjalnych, chciałam mieć przy sobie książkę Beaty Pawlikowskiej, kupiłam ją wtedy za kieszonkowe, Poradnik Glob, Globtrotera, czyli Blondynka w podróży, dlatego że w tym poradniku miałam wyszczególnione wszelkie choroby tropikalne, yy, wszelkie niebezpieczeństwa, które mogą czyhać na mnie w dżungli, a wtedy byłam na takim etapie, że bardzo marzyła mi się wyprawa do Ameryki Południowej, wyprawa do dżungli amazońskiej. Jak sobie teraz o tym myślę, to jednak nie jestem przekonana co do tego, czy ja bym się w tej dżungli amazońskiej odnalazła, dlatego że tam jest mnóstwo pająków, węży i różne nieoczekiwane zwroty akcji zapewne by w moim przypadku w tej dżungli następowały, więc na razie do dżungli amazońskiej się nie wybieram. Blisko siebie mam też od pewnego czasu opowieści niesamowite z Hispanoameryki. Jak widzicie, to też jest kolejny, szósty już tom z tej nowej serii piwowskiej opowieści niesamowitych. Na pewno te opowieści niesamowite z Hispanoameryki przeczytam tego lata, dlatego że już w sierpniu Państwowy Instytut Wydawniczy wydaje kolejny, siódmy tom z tego cyklu opowieści niesamowitych, opowieści niesamowite z języka włoskiego. Wspominałam dzisiaj o tym, że powinnam zabrać się za literaturę włoską i Państwowy Instytut Wydawniczy wychodzi naprzeciw moim oczekiwaniom. Więc to jest też taka książka, która w ostatnim czasie jest bardzo blisko mnie i gdzieś tam też y, często przewija się w moich myślach. Książki dawno temu przeczytane, które należałoby przeczytać ponownie. No w moim przypadku myślę, że byłaby to spora część tych książek, które były lekturami w szkole podstawowej czy w szkole średniej, oraz część tych książek, która była lekturami na studiach, bo wiadomo, że jeśli czyta się coś dlatego, że się musi, a nie dlatego, że się chce, to ten odbiór jest trochę inny. Wydaje mi się, że tak typowo odświeżenia w moim przypadku na pewno wymaga Marta Orzeszkowej, niezwykle wzruszająca, taka chwytająca za serce opowieść o kobiecie, która traci męża, zostaje sama z, mal- z malutką córeczką i w niesprzyjających warunkach, też bez właściwie żadnego konkretnego wykształcenia, próbuje utrzymać siebie i utrzymać swoje dziecko. Chwyta się różnych prac. No, Wychodzi niezbyt kolorowo. Tak Wam tylko powiem. Na pewno chciałabym też sobie odświeżyć Emancypantki Bolesława Prusa, bo pamiętam, że bardzo dobrze mi się te emancypantki czytało, omawialiśmy je nawet na studiach, no ale niestety teraz pozostało mi po tych emancypantkach jedynie takie mgliste wspomnienie. Na szczęście książki, które należą do grona takich moich ulubionych, ulubionych, odświeżam sobie co jakiś czas, staram sobie odświeżać je co parę lat, albo wracać przynajmniej do jakichś fragmentów, jakichś rozdziałów, żeby nie zatarły się w mojej pamięci i jednocześnie sprawdzam sobie tak po troszku, czy one nadal należą do tego grona moich ulubionych, bo wiadomo, że to też z biegiem czasu może się zmieniać. Chociaż nie sądzę, żebym kiedykolwiek zmieniła zdanie co do Chłopów Reymonta. I ostatnia kategoria książek, czyli książki pozornie przez Ciebie przeczytane, które najwyższy czas byłoby przeczytać naprawdę. Właściwie to jest coś o tym, o czym powiedziałam już przed chwilą, czyli książki, które przeczytałam, ale mam poczucie, że mogłabym przeczytać je w bardziej świadomy sposób. Wybrałam tutaj kilka pozycji, które nie są lekturami, a właściwie tak pół na pół. Dwie lektury i dwie książki, trzy lektury, przepraszam, trzy lektury i książka jedna, która nie jest lekturą. Zaczniemy sobie od niej. Dama Kameliowa, Aleksander Dumas. Kiedyś postanowiłam przeczytać Damę Kameliową, dlatego że była niewielka i tak szybciutko ją przeczytałam, ale nie zrobiła na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia. Być może tak miało być, być może to jest po prostu książka ważna z innych powodów, ale mam jakieś takie poczucie, że chętnie bym do niej wróciła i że chętnie bym tę Damę Kameliową jeszcze raz przeczytała, żeby sprawdzić, czy na pewno ona nie robi na mnie żadnego wrażenia, czy po prostu czytałam ją w jakimś złym momencie. A teraz przechodzimy do lektur. Na pewno chciałabym sobie odświeżyć, przeczytać, bo mam wrażenie, że przeczytałam bardzo powierzchownie Jądro ciemności Josepha Conrada. Ja akurat nie mam w swoich zbiorach Jądra ciemności, co może mi lekturę utrudniać, może uda mi się Jądro ciemności zdobyć. Mam Tajfun i inne opowiadania. W każdym razie wydaje mi się, że ten Joseph Conrad jest w moim przypadku takim jednak wciąż nieodkrytym, bardzo tajemniczym pisarzem. Mam nadzieję, że jeżeli kiedyś zabiorę się za Jądro ciemności, to to będzie już właśnie taka świadoma lektura. Bolesław Prus, Lalka, jeszcze tak na koniec. Wiem, że zawsze w moich filmach wspominam o tym, że nie lubię lalki, nie lubię i Stanisława Wokulskiego, i Izabeli Łęckiej, ale gdzieś tam w środku głęboko mam takie poczucie, że gdybym może przeczytała tę lalkę teraz, to moje odczucia lekturowe byłyby inne. Może inaczej podeszłabym do Stanisława Wokulskiego, może inaczej podeszłabym do Izabeli Łęckiej. Być może te momenty, w których tę lalkę czytałam, nie były dobrymi momentami. No dobrze, Lalka była ostatnią książką, o której chciałam dzisiaj wspomnieć. Ten film jest takim filmem luźniejszym. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Nie wiem, na ile było to widać, ale zbliża się koniec roku. Pracuję w szkole i koniec roku jest jednak takim czasem bardzo pracowitym, ale zależy mi szczególnie na tym, żebyście poniedziałkowe i czwartkowe filmy mieli zawsze, bo wiem, że Was do tego przyzwyczaiłam. Zachęcam Was do śledzenia mnie w moich mediach społecznościowych, na Facebooku, na Instagramie. W opisie pod tym filmem znajdziecie link, dzięki któremu będziecie mogli postawić mi wirtualną kawę, jeśli tylko macie na to ochotę, i przy okazji wspomóc moją tutaj domową biblioteczkę, bo niektóre książki wymagają naprawy, niektóre książki wymagają, niektóre zbiory, części zbioru wymagają uzupełnienia, dlatego mm, takie wsparcie w formie wirtualnej kawy na pewno zostanie przeze mnie dobrze wykorzystane. Dajcie w komentarzu koniecznie znać o tym, jakie książki Wy dopasowalibyście do poszczególnych kategorii, a jeśli macie coś do dodania na temat którejś, o której ja powiedziałam, to również chętnie taki komentarz przeczytam. Do zobaczenia w najbliższy czwartek, mam nadzieję, w kolejnym, szóstym już odcinku z mojego cyklu Z targu staroci.